Dni otwarte organizuje się po to, aby potencjalni uczniowie mogli zapoznać się na własne oczy z ofertą danej szkoły. My stoimy pod katolikiem, więc nasuwa się pytanie, jak jest w katoliku, ale o tym powiedzą już uczniowie i nauczyciele.
Jest to jedyna szkoła w Łomży, szkoła katolicka. Jest szkołą publiczną, jest szkołą bardzo małą, powiedzie-, można by powiedzieć nawet szkołą taką elitarną. Ym, Traktujemy tutaj uczniów bardzo indywidualnie, mogą liczyć na naprawdę indywidualną opiekę i pomoc. Nasza oferta jest z każdym rokiem bogatsza, jest dostosowywana do potrzeb i oczekiwań uczniów, ale też ich rodziców. Poza tym szkoła jest szkołą wyjątkowo bezpieczną. Ym, Nie ma u nas problemów wychowawczych, ale to dlatego, że uczniowie, ym, deklarując przyjście tutaj do szkoły, wiedzą, na co się decydują, na, znają zasady panujące w tej szkole i cieszymy się, że te zasady przejmują jako ich własne. To jest bardzo ważne, bo generalnie uczniowie wychowują się tutaj sami.
Czym jeszcze można zachęcić przyszłych licealistów, jeśli chodzi na przykład o naukę?
Przede wszystkim o naukę. Jeśli, jeśli chodzi, w tym obszarze do, bardzo dobra zdawalność matur. Blisko zawsze, blisko, blisko stu procent ta zdawalność jest. Zawsze jesteśmy między tak drugie, trzecie miejsce, zawsze jesteśmy na tym podium. Mam nadzieję, że w tym roku z tego podium nie spadniemy. Co jeszcze? Po tej szkole, po ukończeniu naszego liceum, uczniowie, nasi absolwenci dostają się na, na te kierunki generalnie, o których marzą. Po tej szkole zostają lekarzami, aptekarzami, lotnikami, pilotami, czyli po tej szkole można spełniać swoje marzenia. Nie tylko po tej szkole, ale także w trakcie nauki w tej szkole też można spełniać swoje marzenia.
Dlaczego warto wybrać szkoły katolickie?
Szkoły katolickie przede wszystkim to szkoły przyjazne uczniom. Są wspaniali nauczyciele i wspaniali uczniowie. Organizujemy różne na przykład akcje charytatywne. Sama działam w samorządzie uczniowskim. Te dni otwarte są organizowane też przez samorząd uczniowski.
No właśnie, czym na co dzień zajmuje się samorząd w tej szkole?
Samorząd uczniowski działa aktywnie, to na pewno. Zajmujemy się dniami otwartymi, dniami kultury uczniowskiej. Są organizowane akcje charytatywne.
Przede wszystkim robimy tak, żeby ludziom było lepiej.
Co poza nauką? Macie jakieś koła zainteresowań?
Tak, w Katoliku są organizowane zajęcia zumby, jest zespół Twist i są zajęcia dodatkowe z matematyki, polskiego. Nauczyciele chętnie udzielą nam jakiejkolwiek korepetycji, pomocy.
Polecasz tę szkołę młodszym koleżankom i kolegom?
Tak, przede wszystkim katolik.
Poza kamerą powiedziałyście, że jesteście z katolickiego gimnazjum, a teraz chcecie wybrać się do katolickiego liceum. Dlaczego?
E, Ponieważ podoba nam się tutaj tutejsza atmosfera i tradycje też związane z nimi. E, Są, fa- poznaliśmy przez trzy lata fajnych ludzi i chciałyśmy byśmy tu pozostać.
Będziecie nam namawiały kolegów i koleżanki?
Tak, będziemy namawiały, ponieważ nauczyciele też są fajni, wyrozumiali i, i tak, myślę, że to szkoła, do której warto przyjść i może nas wiele nauczyć.
To katolik jest okej.
Tak.
Tak, jak najbardziej.
Katolik jest super. <laughs>